Dzień dobry, panie prezesie. Co za impreza tu się odbywa dzisiaj w obiekcie szkolno-przedszkolnym w Bożejowicach?
Dzisiaj zaprosiliśmy wszystkich tutaj na turniej, integracyjny turniej tenisa stołowego, który jest zorganizowany przy współpracy z gminą Bolesławiec i dzięki tutaj gościnności szkoły mogliśmy przeprowadzić turniej, w którym mamy kilka kategorii, między innymi jest to kategoria dla dzieci z tejże szkoły i nie tylko, kategoria niepełnosprawnych i za chwilę rozpocznie się kategoria open dla osób starszych.
Ilu uczestników mniej więcej jest tego turnieju?
Planowaliśmy na 30 osób, wiemy już w tej chwili, że 40 będzie uczestników, którzy będą brali udział. Cały czas jeszcze się osoby dopisują i dochodzą takie, które no nie zapisały się wcześniej, ale na bieżąco jeszcze są.
Jeszcze raz powiedzmy, kto zorganizował ten turniej.
Tak, turniej został zorganizowany przez IKS SPIN Bożejowice, nowy klub przy dofinansowaniu z Urzędu Gminy Bolesławiec.
Co się życzy tenisistom przy stole?
Połamania rakietek.
No to miejmy nadzieję, że w tym turnieju połamią sobie rakiety.
Dokładnie tak. Ja również dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.